Siemaneczko, z tej strony Joint Play Games, a ze mną jest jeden gówniarz. Przywitaj się.
Twoja stara.
Widzisz. Będziemy grać i zabijać. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Właśnie dołączyłem do... Yy, do...
Kastrat.
Fa do wielkich szczęściarzy.
Kastracie.
Do wielkich szczęściarzy.
Nie ma auta. Kastracie. Z W.
Dobrze, właśnie lądowałem. Tup, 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 tup. W na wsi. O! Jak miło.
Auto?
Nie, coś... M cztery. Nie mogę użyć, mam tylko ammo do oka. Yy, biegnąć. O!
Około. Pięknie.
Mam A K, bo M cztery.
Już mam A K. Ale na razie z pompą biegam. Wiesz? A ty to nagrywasz?
No. Ale ja to widziałem.
No dobrze.
Aha, ja wziąłem ammo do oka.
Bo będzie działo się.
No, no, że widzę, jak się będzie działo. Yy, nóż. Przecież. Uderz mnie.
Grenada. Karabin mam ja.
Ogólnie to, to jest mój serwer, nie? Ja tu mam admina, dlatego nagrywam, jak to wygląda.
Ja się nie odzywam. To nie jest twój serwer, jak masz admina.
No nie, bo jakbym miał, to bym se dał A K. Ale to jest dobre mi tutaj i, na, i ta, y, grać i dawać A K na starcie. Jak to?
No, minigana jeszcze może, co?
Nie, minigun jest słaby, zawsze z A K przegrywa.
To pójdźmy na jakiś serwer, ja wezmę minigana, a ty kałacha, okej?
Dobra, ale serwer z, z headshotami.
Nie.
Co nie?
No twój.
No.
No.
No. I zobaczymy, jak to wygra.
No zobaczymy.
Dobra, zobaczymy.
Jezu, ile jeszcze do siebie będę biegł?
Jeju, po prostu, no, po prostu a trafiłeś na osoby, które nie umieją grać za K. No. Fajnie, mieć ammo do pompy i a nie mieć pompy. No i tak powinno być. Amunicja do M P pięć. Do Desert Eagle'a.
Ja mam do pompy i do akacza. I do digla.
Teraz mogę walić z, do M P, z M P pięć. Mm.
Nie mam auta. Ty zapewne też.
O, widzę gościa z autem. Jechał.
No.
Tak. Pójdę do niego.
No, podejdziesz i zginiesz od razu. Tak będzie. A, aha, znalazłem auto, tylko że on jest pod ziemią.
Co?
Znalazłem auto, które jest pod ziemią, okej?
No co?
Aha, okej.
Co mnie to obchodzi? Masz, masz auto.
Ale jest zbugowane, którego się nie da wsiąść.
No i mam M cztery, no.
Cieszę się, mam ammo.
Ale ja mam wszystko. M cztery. O.
Biegnę. Jak ktoś będzie jechał, to od razu headshota ma.
Ja tak sobie myślałem, że lepsze są serwery takie DayZ, nie? Bo... Tylko bez zombie. Bo sobie podróżujesz, ale takie dużo ilomi graczami. Bo sobie składa sobie w auto. Własne ubrania.
No dupa, ile jeszcze będę biegł?
No, biegnij w moją stronę, bo ja biegnę w twoją.
No wiem.
No.
No kaplica, ja pierdzielę, nikogo nie ma, ani jednej duszy.
Ja widziałem. Auto, mogę iść, zostawić cię.
Tutaj można chodzić sobie środkiem, środkiem ulicy.
Niby, niby dwadzieścia pięć osób. No ale kurde, nikt nie jedzie na tej autostradzie.
No, no chętnie, chętnie bi, yy,
Biegnę autostradą. Jedyni to jesteśmy my. Jak mamy auto, to zawsze jedziemy autostradą. A tak to nikt, nie.
no tylko, że jeszcze jedna minuta do, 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 do komory gazowej.
No to jestem właśnie.
Idziemy do komory gazowej.
No. <clears throat>
O, koleś ja widzę.
Tak, Olesia, widzisz? No to uciekaj.
Nie, zabiję go. Zabił mnie!
No powiedziałem, że...
Ej, ale ja, ja, ja go trafiłem i jak on miał, ja miał, jego, ja go, go nie uszkodziłem.
To tak Co w końcu?
Wbijaj na G jeden.
Że poszedłem na twój serwer.
Coś głupi, wbijaj na G jeden. Mówiłem ci, że gramy.
Prawda.
No. Okej, zaczynam, zaczynamy z trzy, dwa, jeden, let's go.
Rozłączę się jak
Siemaneczko, z tej strony Johnny Payne Games, a ze mną jest mały Peace.
No, serwer. Nic.
Jestem w San Fierro, a, a czemu ci nie pokazuję na mapie?
Co?
Czemu ci nie pokazuję na mapie?
Bo mnie nie ma.
Zginąłeś? Kto cię załatwił w samolocie?
Nikt mnie nie załatwił.
To zginąłeś z samolotu na pewno, jak skakałeś, nie, to przez spadochronu. To ja nie wiem.
Jestem na twoim serwerze.
Ale coś głupi, to mają z tobą odcinki.
Aha.
Znajdę sobie innego youtubera.
Ole.
No, no, no.
O chuj. O nie, Martin.
No, siema.
Nie. No, nie, nie.
A powiedz mi, no powiedz mi, no.
No. No, no, no mów.
No powiedz mi, kim ty jesteś.
E. Zapewne człowiekiem.
No to to ja wiem, ale ja nie jestem nim. Nie jestem człowiekiem.
To kim jesteś?
Mordercą. Który lubi pławić kule w ludzkich ciałach.
Aha, kurwa. Dobra, powiem ci coś.
No.
Kupiłem Razery, co nie? I tak, tak zajebiście się słucha w nich.
No.
Ja czuję, jakbyś ty był obok, co nie? Ja pierdolę, ale one są zajebiste, te Razery. O chuj. A tak się dobrze muzykę słucha, ja sobie pobieram program jeszcze do bass, bass boosta. Ja pierdolę, jakie to będzie dobre. O chuj. No.
Dokładnie.
dwieście pięćdziesiąt złotych mnie kosztowało to gówno.
Ale ja ci...
A ja kupiłem słuchawki za czterysta i co?
A kurwa, no i, i, i fajnie.
Hmm. Aha, bo i ty kupiłeś głośniki.
Nie.
Słuchawki.
Słuchawki.
Aha.
No. Sorry, mam chujowe mikro w laptopie.
No, to się...
No, no. Ale będę sobie kupował taki mikrofon i, i będzie fajnie.
No.
E, e, ciepę?
A to jednak nie on, a podobny nick.
Ech.
Jakiś kurwa haker, hakujesz mnie? Pewnie gra na Windowsie. Pewnie ma Windowsa i hakuje w C M D, co nie?
No, no C M D to są komendy, człowieku.
Kurwa i hak, hak, hakuje mnie. Hakuje mi Facebooka.
Chyba chciałem powiedzieć Facebooka.
Pierdalaj, to jest śmieszne.
To jest śmieszne.
O kurwa. Kurwa, hakerze, słyszę twoją klawiaturę, zjebie. A wyjeb to, nie chce mi się go słuchać.
Nie, ja też nie, ale mówiłeś, że, że będzie fajnie go dodam. Nie.
Jak słucham muzyki, to chodzę.
Ko, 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 kogo bijesz?
Mała mi palce. Spacer.
Na spację.
Nie, nie. Tylko palce. A, jaka dobra muzyka. Mm.
Mówią na mnie next generation, no bo jestem pokoleniem przyszłości. Co chcesz?
Jakiegoś skrypta.
Nie, tam.
Kurwa, zamknij mordę.
Nie.
O, dzięki.
Proszę.
No, spoko. Aha. No.
No.
No, to także tam.
Te, także tego.
Jebać aim.
Nieprawda, M to potęga, M to jedność. A właśnie...
Kurwa, na... Cały czas mnie ten aim wyzywa od dzieciaków, a kurwa pewnie jestem od nich dziesięć lat, no, starszy.
No bo jestem dzieciakiem.
Kurwa, nie lubię aim, weź to wypierdol tego aima jebanego.
Nie, jest, jest...
Marcin, wyjeb tego aima.
Aim to jedność. My niszczymy każdego. No.
Gówno, prawda, je, kurwa, jakieś...
Tak. Przede mną, przed nami było wielu, po nas nie będzie nikogo.
Jakieś no...
No właśnie.
No ale kurwa, wiesz... Ej, ja, ja rucham aim, ty kurwa rekrutujesz jakichś dzieciaków jebanych, ja ich biorę kurwa dziesięciu, jetpack i plus Uzi jeszcze kurwa, a ja tylko M K albo kałaczek. Ja pierd...
Nie, nie, nie.
Ty na Uzi robisz.
Zero M-ki. No Uzi, to, Uzi to skill też. Pamiętajcie, tylko y, wszystko skill...
Gówno, prawda?
Skill, skill.
Gówno.
Prawda.
Nie, nieprawda.
Słuchaj, ja mówię ci, że z każdej broni jest skill. Z miniguna, z wszystkiego, tylko nie z M cztery. M cztery to gówno. To jest gorsze niż minigun. Jak można tym grać? Mm.
Mhm.
Ja lubię A K. To jest...
Mniejsze, pomału.
No.
No.
Nie.
<laughs>
Lol. No.
O Jezus.
Już. Wiesz, pierwszy raz...
Pomału jedzie, to niech se jedzie, ja wychodzę z kina. Nie mam zamiaru tu siedzieć. W tej, w tej, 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 tej wodzie. Wychodzę z kina. Wychodzę. O, w kinie tylko jest woda.
No.
Dziwne. Dawaj wbij tu, kurde.
Ziomuś. Ty musisz zczaić bazę. Ja muszę nagrywać odcinki na Battle Royale. Jeszcze chwilka. Jeszcze, jeszcze raz zginę, bo to pokazuje na Battle Royale, gi-, jak ginę. Gdzie kolesie przed nami jest.
To zraszuj go i zginie.
No to dobra, włączyłem nam sygnał policyjny. Jak mu wjadę.
I zginę. Nie wiem, skąd nawalają. Ty też jak miałeś? Pora umrze, jak to mówią. No bo on miał A K, ja miałem M T R, tego gówna ze strony. Nie miałem szans. Taka. Po prostu widzę, żegnamy się.